She was a little girl.
Rozmawiamy z dyrektorem ŚOK-u, panem Tomaszem Jamrogiem. Witam serdecznie.
Dzień dobry, Pani Natalio.
Gdzie odbędą się Dni Świdnicy? Podstawowe pytanie.
Tegoroczne Dni Świdnicy będą podzielone na dwa miejsca. Będą się odbywać i w centrum miasta, i nieco obok centrum miasta na stadionie o.s.t.r przy ulicy Śląskiej.
Dlaczego nie w rynku? Dlaczego wszystko nie odbędzie się w rynku, tak jak było planowane?
Plany były ambitne, te plany mam nadzieję jeszcze uda się kiedyś zrealizować, natomiast na ten moment w rynku odbędzie się tylko festyn kończący Dni Świdnicy, czyli impreza jednodniowa o charakterze rodzinnym. Na 3 dni koncertowe ze względów logistyczno-organizacyjnych odbędą się jednak na stadionie o.s.t.r. Ten obiekt jest łatwiejszy do zabezpieczenia. Policja stawia nam tam wymagania nieco inne niż na płycie rynku i tym wymaganiom jesteśmy w stanie sprostać. Natomiast festyn zamykający Dni Świdnicy odbędzie się w rynku i mam nadzieję, że będzie to pierwszy krok do tego, aby całość imprez związanych z dniami miasta przeniosła się właśnie w to miejsce. Natomiast na ten moment nie jesteśmy w stanie obiecać tego na pewno. Tak naprawdę będzie to lekcja dla nas i wyciągnięte wnioski pozwolą ocenić, czy mieszkańcom i czy nam wszystkim będzie wygodniej bawić się na OSiR-ze, czy wygodniej będzie nam się bawić na świdnickim rynku.
Czy o.s.t.r, aby nie kojarzy się nam ze sportem, czy nawet z wiejskimi festynami?
o.s.t.r kojarzy się, jak sama nazwa wskazuje, ze sportem i rekreacją. Ta rekreacja na koncertach muzycznych również występuje i mam nadzieję, że oprócz koncertów muzycznych będziemy mogli zaproponować ciekawą ofertę rozrywkową w postaci zabaw dla dzieci, oferty cateringowej również dosyć szerokiej, a przede wszystkim dobrej, dobrej muzyki, której odbiór również na zielonej trawie jest całkiem, całkiem dobry.
Na łące, tak. Kto odpowiada za to wszystko? Kto odpowiada za organizację całych Dni Świdnicy? Kto decyduje o tym, gdzie się odbędą, ile będą kosztowały, bo to również jest pytanie.
Głównym organizatorem Dni Świdnicy jest Świdnicki Ośrodek Kultury, natomiast decyzja co do miejsca organizacji, co do repertuaru, co do zakresu Dni Świdnicy, a przede wszystkim budżetu zapada kolegialnie i jest to decyzja wspólna władz miasta i Świdnickiego Ośrodka Kultury.
Ile kosztują Dni Świdnicy? Kto za to płaci przede wszystkim i na co wydane będą te pieniądze?
Za Dni Świdnicy płaci Świdnicki Ośrodek Kultury z dotacji Urzędu Miasta, więc tak naprawdę płacimy my wszyscy, społeczeństwo, podatnicy. W W zeszłym roku zaplanowano na tegoroczne Dni Świdnicy kwotę 170 tysięcy i w takim budżecie się obracamy, musimy się w nim zmieścić i mam nadzieję, że nam się to uda. Jak na razie po pierwszych planach, szacunkach jest to wykonalne przy tym budżecie, który mamy.
Jaka jest szansa na to, że świdniczanie, mieszkańcy, normalni mieszkańcy tego miasta, będą mieli coś do powiedzenia w sprawie Dni Świdnicy?
Szansa jest naprawdę duża, bo po tegorocznych konsultacjach wielostronnych uznaliśmy, że konsultacje z mieszkańcami muszą odbywać się, czy powinny odbywać się w sposób szerszy niż do tej pory, czyli jeden dzień Dni Świdnicy, czy nawet może wszystkie dni, to zależy oczywiście od zasobności naszego budżetu, powinny być ustalane przez świdniczan. Wiemy, że jest tutaj ryzyko pojawienia się zestawu Madonna, U2 i Metallica i tego pewnie budżet miasta by nie wytrzymał, ale w miarę posiadanych środków chcielibyśmy, żeby w przyszłym roku już mieszkańcy również mogli zadecydować o tym, kogo zobaczą. Nie chcę powiedzieć, że o całości, bo jest to pewnie niewykonalne. Ile osób, tyle gustów, ilu świdniczan, tyle pewnie mielibyśmy propozycji. Natomiast z tych 60 tysięcy osób mieszkających w naszym mieście pewnie część byłaby na tyle spójna, że moglibyśmy wybrać część gwiazd, kilka gwiazd lub przynajmniej jedną, którą sami chcielibyśmy my, świdniczanie, zobaczyć.
Jeżeli naszaswidnica.pl, nasz portal, będzie chciał zasugerować coś w następnym roku, czy możemy się zgłosić z taką propozycją i w jakiej formie powinniśmy to zrobić?
Oczywiście możecie się Państwo zgłosić z taką propozycją, będzie to cenne dla nas na pewno. Z jaką formą? Myślę, że tutaj najbardziej rozsądną będzie forma sondażu czy ankiety internetowej, która przynajmniej te osoby, które mają dostęp do sieci, pozwoli im na wyrażenie własnego zdania. Natomiast będziemy przyjmować wszystkie propozycje i je oceniać pod kątem możliwości finansowych, to jedna strona, i druga strona pod kątem tego, jak inni przyjmą te propozycje. Musimy pamiętać, że w naszym mieście nie mieszkają tylko ludzie młodzi, są też ludzie starsi i też pod tym kątem musimy dywersyfikować ofertę, którą prezentujemy na Dni Świdnicy.
Jaka gwiazda w tym roku? Bo już wiemy, że nie Madonna oczywiście.
Tak, niestety Madonny nie udało nam się ściągnąć w tym roku. Zgłosiliśmy się trochę za późno, natomiast
Tak, wiemy, że jest teraz w Portugalii.
gwiazd myślę będzie kilka. Nie możemy tu mówić o jednej gwieździe. Możemy tu mówić o jednej gwieździe. Z tego powodu, że chcieliśmy dla każdej grupy wiekowej czy grupy zainteresowanej taką czy inną muzyką znaleźć kogoś, kto może się spodobać i tym samym zaczynamy od Kamila Bednarka i reggae. Mam nadzieję, że ta propozycja będzie ciekawa dla młodych świdniczan. Dla grupy interesującej się hip-hopem mamy OSTR-a, dla grupy lubiącej mocniejsze brzmienie mamy Korę. Na zakończenie, na niedzielę mamy piknik rodzinny i dla nieco starszego słuchacza mamy czerwone gitary.
A czy ŚOK, czyli również pan, rozważa taką opcję jak ubiegłoroczny Świdnicki Talent? Taką formułę?
Rozmawialiśmy z organizatorami zeszłorocznego Świdnickiego Talentu i mamy nadzieję, że ta ciekawa propozycja, która pozwala młodym ludziom pokazać to, co mają najlepszego w sobie, odbędzie się również w tym roku. Myślę, że to kwestia planów, ale jesień jest jakby do dyspozycji, czasu mamy jeszcze dużo, w wakacje można się przygotowywać. Mamy nadzieję, że ta pozycja powróci.
To teraz ostatnie pytanie. Dlaczego Dni Świdnicy są tak mało popularne stosunkowo do liczby ludności?
Ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie. Tak naprawdę możemy zapytać, dlaczego na niektóre spektakle przychodzi tylko 200 osób, dlaczego na niektóre koncerty przychodzi osób 90, dlaczego na niektóre działania Świdnickiego Ośrodka Kultury mamy pełną salę. To jest kwestia doboru, myślę, gwiazd, kwestia organizacji, kwestia dostępności czasu, a czasami tak nieprzewidywalna kwestia, czy też sprawa jak pogoda, od której też wiele zależy. Jeśli pada, to wiadomo, że frekwencja jest mniejsza, natomiast mam nadzieję, że w tym roku będziemy obdarzeni nieco lepszą pogodą i uda nam się ściągnąć wielu świdniczan na stadion o.s.t.r i równie wielu świdniczan na festyn kończący Dni Świdnicy w rynku.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
My jednak ze swojej strony będziemy starali się zebrać od was informacje i propozycje na przyszły rok i przekazać je panu dyrektorowi. Mamy nadzieję, że nie wyrzuci pan naszej kartki przez okno.
Na pewno nie i mam nadzieję, że Madonna będzie łatwiejsza do rezerwacji niż w tym roku.
<laughs> Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Love me like a child.